Tato, tato! Anta Franka powiedział, że jak lubisz martwy ciąg, to jest silny jak pociąg. To prawda?
Albo to prawda, synu. Jak masz silne plecy, nikt nie robi z ciebie hecy. Chodź, pokażę ci, jak ja trenowałem.
Zakładasz ciężar na sztangę, ustawiamy stopy na szerokości bioder, mniej więcej. Sztanga niech będzie blisko twoich nóg. Prowadzimy po nogach. Tak. Nadgarstki ustawione szerzej niż szerokość barków, chwyt. Robimy bend the bar, chcemy tak jakby złamać sztangę, napinamy najszerszy, bardzo ważne jest napięcie brzucha. Schodzimy pośladkami w dół i prowadzimy ruch do góry, pupa do góry i tak idzie. Plecy, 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 nogi, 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 plecy, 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 nogi, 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 plecy, plecy, plecy. Ja tak to robię i tak wielu nauczyłem trenować. Spróbuj sam.
Synuś, teraz udostępnij temu koledze Frankowi i zapytaj, czy też tak robi.